Hej siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam się w sklepie 27 stycznia 2024 roku. No i co, raiden nadal w sklepie, brzoza za 1200, ostrze z ciemnej kniei za 800, Starr Oakley i ta emotka nadal w sklepie, zestaw zbuntowany płomień za 3300, mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje 2000, płomień za 1500, rozżarzona zemsta za 500, ogniste nurkowanie za 800, oficer taktyczny za 800, pani Akuku za 1500, Trinity z oddziału za 800, Hana za 1500, podniebny longboard za 800, składane ostrze za 500 i mamy nowego skina, czyli wielki kurczak za 1500. Tak się tutaj prezentuje. Wraz z plecakiem patelnia, pałki za 800 i Peter, gruszka treningowa Griffin za 500. Zestaw wielki kurczak za 2000, diesel nadal w sklepie, Cyclone to samo, ścieżki jamowe nadal w sklepie, The Weeknd to samo, melodyjna mięta nadal w sklepie, neonuta to samo, antyk nadal w sklepie. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.